Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Szyczu, a to jest kolejny materiał na moim kanale, a dzisiaj zobaczymy następny odcineczek z serii Zagadki i odpowiemy sobie na pytanie, czy istnieje znikająca karta w Clash Royale. Teraz jeszcze szybko kilka słów o poprzednim odcineczku z serii Zagadki, a w nim pokazałem wam kamień, który zabija Goblin Barrela, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to kliknijcie w link na górze albo w link w opisie, albo po prostu najzwyczajniej wyszukajcie go w e, przeglądarce, bo teraz będę tłumaczył, jak zrobiłem ten trik i wymienię kilka osób, które odgadły tę sztuczkę. Aby wykonać ten trik, wystarczyło wejść na training campa i zagrać z trenerem, a następnie poczekać, aż będzie on blisko rozwalenia King's Towera. W ostatniej chwili rzuciłem Goblin Barrela, a wtedy te gobliny, jak każda jednostka przegranego gracza, zamieniły się w trzy krople eliksiru. No i posłuchajcie, teorii było naprawdę wiele. Z drugiej strony było też dużo poprawnych odpowiedzi, ale gdybym miał was wszystkich wymienić, to by ten odcinek trwał piętnaście minut i dwadzieścia trzy sekundy. Więc chyba tak długiego nie chcemy. Tak więc stwierdziłem, że przeczytam tylko dziesięć e, pierwszych osób, które napisały poprawną odpowiedź i są nimi Wiktor Turek, Ozzy, Kasper YouTube, Fabster siedem osiem dziewięć, Mateusz Iwan, M, J J, Patryk Chudziński, Michalek, YouTube, Kleju, Sebo Sebo, Buba Games. No i jeszcze na końcu chciałbym wybrać najlepszy komentarz, a najlepszym komentarzem był komentarz Mikui X D, bo to on wszystko napisał, jak to zrobiłem, po krok po kroku, więc jeżeli wy również chcecie się znaleźć na następnym odcinku z tej serii, to komentujcie, jak zrobiłem ten trik, który pokażę wam teraz. Dobra, no i już jesteśmy na Builders Workshopie i jak możecie zobaczyć, nie mam jednej karty. Mogę na spokojnie sobie wystawić każdą inną, ale tej czwartej nie ma. I ostatni raz się jeszcze przypatrzcie, to nie są żadne haksy, to nie jest żaden prywatny serwer, po prostu najzwyczajniej nie ma jednej karty. No i teraz obowiązkowo w komentarzach piszcie, jak to się stało, że nie ma tej karty i najlepsze komentarze, czyli osoby, które zgadną lub najbardziej oryginalne, najśmieszniejsze, wymienię na początku następnego odcineczka, dokładnie tak jak dzisiaj. Wyjaśnię też w nim krok po kroku, jak wykonałem ten trik, tę sztuczkę, więc czekajcie na następny odcineczek z serii Zagadki. Wbijajcie też na fanpage'a Fyrnysy Szycza, na Fyrnysy Szycza dwa, bo powstał również klan dla osób, które mają troszkę mniej pucharków, więc jeżeli też chcielibyście być w rodzinie Fyrnysów, to po prostu wbijajcie do tego klanu. A ja się na razie z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!